Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich sympatyków, subskrybentów. Dzisiaj kolejny odcinek o autach używanych, tym razem Renault Twingo trzeciej generacji, czyli mały samochód segmentu A, pięciodrzwiowy hatchback, oferowany od 2014 roku. Tutaj samochód jest dosyć ciekawie zbudowany, ma silnik z tyłu, napęd na tylne koła. Długość samochodu to 359 cm, szerokość 165 niecałe, wysokość 155, rozstaw osi 249 i 220 litrów bagażnika. Konkurent takich aut jak Fiat Panda, Hyundai i10, Toyota Aygo czy Kia Picanto. Modelami bliźniaczymi do tego samochodu było o dziwo modele Smarta 4x4. Także auto przeszło w 2018 roku, przeszło facelifting i praktycznie w tym roku przestało być oferowane na rynku polskim. Głównie ze względu na małe zainteresowanie auto było oferowane tylko z silnikami benzynowymi, właściwie trzema o różnej mocy. Co do samego nadwozia, myślę, że auto może się podobać do dnia dzisiejszego. Samochód ma ciekawą sylwetkę zaokrągloną, reflektory przednie wysoko umieszczone, okrągłe, dodatkowo tylne lampy, klapa, to wszystko współgra. Tak jak powiedziałem, silnik jest umieszczony z tyłu w bagażniku, można powiedzieć, pod metalową klapą, oczywiście zaizolowaną, aczkolwiek w ciepłe dni może tam być niestety bardziej gorąco i raczej jakieś produkty spożywcze odradzałbym na dłuższej trasie jechać, żeby jechały w bagażniku, bo może być tam temperatura podniesiona. Co do wnętrza. Wnętrze charakterystyczne dla Renault, dla innych modeli głównie Clio, kierownica, tutaj kokpit, środkowe fotele. Miejsca jest wystarczająco z przodu, na szerokość, na wysokość nad głową. No wiadomo, z tyłu tego miejsca nie będzie za dużo, głównie jest to segment A, auto małe, miejskie, także na to powinniśmy zwrócić uwagę. Kupując taki samochód, nie spodziewajmy się, że będzie tam jakoś wybitnie dużo miejsca. Bagażnik wystarczający, myślę, dla tutaj miejskich użytkowań. Co do silników, Silnik podstawowy 1-litrowy SCE 70-konny silnik. Później ten silnik był modernizowany. Tutaj jest odmiana H4D. Później silnik był B4D, mocniejszy, aczkolwiek on już nie był tutaj oferowany, tylko w modelach Daci oraz Renault. Kolejny silnik, tutaj 0,9 TCE, silnik H4BD o mocy 90 oraz 110 koni. Ta mocniejsza wersja była montowana też ze skrzynią EDC, czyli dwusprzęgłówką. Co do wyboru silnika, najwięcej jest tak naprawdę też tych podstawowych wersji jednolitrowych SCE o mocy 70 koni. Ten silnik jest wystarczający do jazdy miejskiej, podmiejskiej. Nie ma problemów z nim raczej większych. Rozrząd na łańcuchu wszystkie silniki mają. Jeżeli ktoś szuka lepszych osiągów, to oczywiście 0,9 TCE będzie bardziej dynamiczniejszy, ale jego będzie też skrzynia ograniczać. On, ten silnik jest charakterystyczny, on tak jedzie mniej więcej od 2-2,5 tysiąca obrotów dopiero ze względu na małą pojemność i turbosprężarkę. No jeżeli ktoś szuka jeszcze lepszych osiągów, no to 110-konna wersja, czy z automatyczną skrzynią EDC też będzie dobrym wyborem. Co do zalet Renault Twingo trzeciej generacji, no tutaj zaletami na pewno jest to, że dosyć małe rozmiary tego samochodu są także w stosunku do konkurencji. Na pewno można znaleźć egzemplarze krajowe, bezwypadkowe na rynku. To jest na pewno też zaletą. Auto jest dosyć, dosyć bezawaryjne, zwrotne. Napęd na tył, dla niektórych to będzie plus oczywiście. Ilość miejsca w środku jest także zaskakująco duża, jak na tak mały samochód. Co do wad, no to tutaj ten silnik z tyłu, dla niektórych to będzie wada, trudny dostęp. Także bagażnik, który się może grzać od silnika zamontowanego w bagażniku. No i napęd na tył, który nie dla każdego będzie to, raczej będzie dla większości to wada, szczególnie gdzieś ktoś w jakichś tam trudnych warunkach zimowych, w śniegu. Ale tutaj dobre opony zimowe czy całoroczne za tak naprawdę wystarczają, powiedzmy, żeby żeby poradzić sobie. Co do jakichś typowych usterek czy awarii, powiedziałbym, że auto jest specyficzne głównie ze względu na ten trudny dostęp do silnika z tyłu. Przednia klapa także otwiera się dziwnie. Tutaj warto to mieć na uwadze, kupując takie auto. Zresztą Renault Twingo nie odniosło trzeciej generacji w Polsce jakoś super sukcesu. Głównie z tego względu zostało wycofane tutaj z oferty w salonach. Tutaj auto nie jest specjalnie jakieś usterkowe, także nie powinniśmy na to narzekać. Same silniki są dosyć, dosyć bezawaryjne. Mechanika tutaj głównie powinien zwrócić uwagę na działanie wyposażenia, elektroniki, wszelakich czujników. Co do sytuacji rynkowej, to tutaj ta sytuacja jest też dosyć ciekawa. Egzemplarze, powiedzmy najstarsze z początkowych lat produkcji kupimy już poniżej 20 tysięcy złotych nawet, aczkolwiek będą to najczęściej auta sprowadzane z jakąś tam historią, często nieudokumentowaną. Egzemplarze, im młodsze auto z małym przebiegiem gdzieś z polskiego salonu, to ta cena rośnie już grubo powyżej 30 tysięcy złotych. Tutaj mamy, patrzę teraz aktualnie właśnie na takie, mamy na przykład egzemplarz pięcioletni z salonu polskiego za 35 tysięcy. I te ceny rosną tak naprawdę. Także tak to wygląda. Auto z automatyczną skrzynią z małym przebiegiem, to tutaj możemy nawet znaleźć w cenie 45 tysięcy złotych, także tutaj i powyżej, także ta cena <clears throat> rośnie. Także to by było na tyle odnośnie Renault Twingo trzeciej generacji. Ciekawy przedstawiciel segmentu A z napędem na tylne koła. Jeżeli ktoś szuka auta, w którym chce się wyróżnić w tłumie, to na pewno Renault Twingo trzeciej generacji będzie takim autem. Także dziękuję za uwagę, do usłyszenia następnego odcinka. Pozdrawiam.